Kewa Parus. Widzisz ich?
No. Widzę tam. Obity.
Kewy zbite. Wal w tego biegnącego.
Powalony, powalony, powalony.
Let's go. Dobi, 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 dobi.
Nie mogę, nie mogę. Nie mam jak.
Dobra, to ja dobiłem.
Dobra, dziękuję. Na dole. Tam jest.
Damianek za płotem jeden.
Na mnie, na mnie, na mnie. Dobra, podniosę się. Podniosę się. Dobra. Dzięki. Kaszle mi ktoś za płotem, kaszle mi ktoś za płotem.
Zaganiacz. Zaganiacz się dusi.
Tutaj, tutaj. Paralizator tam ma.
O kurwa, nie! Dzięki.
Wykupiły jednego.
Nie zdążę, nie zdążę do strefy.
Dobra, wiem, ale my nie mamy...
Czekaj, ja się spróbuję podnieść, tylko nie wiem czy... Nie, nie zdążę do strefy.
Ja nie zdo... ja nie, nie dam rady ci nic zrobić.
Na górce, na górce, na górce! Kurwa!
Nie.
<sighs>
Kurwa.
O kurwa.
Rozjebałem ich.
A ja widziałem, że <laughs> padamy wszyscy i się skończyło i kurwa.
Rozjebałem ich trzech.
No.
Ja im zbiłem kewy, chuju.
No.
A ja się czołgałem jak dżdżownica. Każdy zrobił coś dla drużyny.
Mhm.
Dobrze.
No.
Bohaterowie powrócili. Napawacie nas dumą.
Ale wiecie, co mi się podoba?
Czas na ocenę.
Podoba mi się to, że no rozjebaliśmy ich, zajebiście.
Dobra robota.
Podoba mi się to, że nie ma takiego, co było kiedyś. Kurwa, jest, wygraliśmy, je, Warzona. No okej, wygraliśmy.
Damianek se ścielił w głowę, kurwa.
Z ciebie
A co się dopierdolił?
Ktoś zabrał twoje pięć minut, co?
A widzisz? Mbappe asysty, kurwa.
Koniec czas na relaks, wracamy do pracy.
Co to tutaj?